Od ostatniej gry z uniwersum Alien minęło siedem lat, ale w końcu dostaliśmy nową produkcję w naszym ulubionym świecie. Ale czy nowy produkt spełnił oczekiwania graczy oraz fanów Obcego? A w dzisiejszej recenzji spróbuję odpowiedzieć wam na to pytanie, także zaczynamy! Uwaga! Recenzja ma charakter mocno fanowski. Proszę o wzięcie tego pod uwagę. Aliens Fireteam Elite to kooperacyjna gra akcji dla trzech graczy opracowana przez Cold Iron Studios i została wydana przez Daybreak Games dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na konsole nowej generacji oraz komputery P C. Co ciekawe, prace nad grą ruszyły już w dwa tysiące szesnastym roku, jednak poprzez wielokrotne zmiany właścicieli studia Aliens Fireteam był skazany jednak na porażkę. Fabuła zabiera nas do roku dwa tysiące dwieście drugiego i dzieje się dwadzieścia trzy lata po historii z filmu Alien trzy. Wojskowy statek U S S Endeavour przechwytuje sygnał S O S z opuszczonej rafinerii Katanga. Ta znajduje się na księżycu orbitującym wokół planety L V osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Wysłany tam oddział Marines odkrywa, że cała planeta, na której znajdują się ruiny świątyni inżynierów, służyła korporacji Weyland-Yutani do rozmnażania ksenomorfów oraz pełniła funkcję eksperymentalną dla substancji znaną z filmu Prometeusz, która powoduje mutacje.
Hoenikker, you read?
Yeah, yeah, a lot clearer. Listen, to get to me, you'll have to go through the network security room.
Dowództwo postanawia zgłębić tajemnice, jakie kryje L V osiemset dziewięćdziesiąt pięć, jednocześnie podejmując próbę unicestwienia obcych z form życia. Gracze przejmują kontrolę nad drużyną złożoną z trzech Marines. Jednocześnie gra oferuje tryb dla pojedynczego gracza i tryb kooperacji z ludźmi z całego świata. Gra wyposażona jest w multiplatformowość, która pozwala graczom z różnych platform łączyć się i przechodzić razem kampanię, jak i również bawić się w trzech trybach gry.
There's a wave, right side.
W przypadku solowych sesji w rolę naszych kompanów wcielają się bojowe syntetyki alfa i beta sterowane przez sztuczną inteligencję, zarówno w kampanii, jak i w trzech pozostałych trybach gry. To również ułatwia nam grę w trybie offline. Gra oferuje cztery rozdziały po trzy misje. Podczas rozgrywki przemierzymy stację Katanga, odwiedzimy planetę L V osiemset dziewięćdziesiąt pięć oraz zajrzymy na statek inżynierów. Sama rozgrywka prowadzona jest z widoku trzeciej osoby.
Clear. Keep moving.
Niestety same misje są liniowe i ciężko tu doszukiwać się ciekawych, otwartych przestrzeni, ponieważ same mapy również są ciasne i mocno korytarzowe. Szczególnie widać to na poziomach na wspomnianej wcześniej stacji kosmicznej. Mogłoby się wydawać, że takie rozwiązanie jest klimatyczne, przypominające sytuację oddziału Marines z filmu Aliens, tym samym budząc niepokój u gracza. Jednak sama rozgrywka jest prowadzona z widoku trzeciej osoby, co również mocno rzutuje nam na klimat rozgrywki. Jednak jeżeli chodzi o naszych przeciwników, mamy tu spory wachlarz kast obcych. Mamy tutaj znane runnery, warriory, drony, same facehuggery czy crushery, a nawet trafimy na pretoriany. Ponadto znalazło się miejsce na nowe rodzaje obcych, tak jak bustery czy crawlery, a w jednej z misji zmierzymy się z mutowaną przez patogen fauną planety oraz ludźmi.
It's already getting red hot in there. Move fast, fire team.
Sama koncepcja walki z wrogiem jest oparta na prawie niekończącej się hordzie przeciwników, która radośnie podąża w naszą stronę, jednocześnie podkładając się nam pod lufę naszej broni. Jednak zdarza się, że wrogowie potrafią poruszać się między ścianami lub zachodzić nas z różnych stron, czy zaskakiwać nas podczas walki, wychodząc z różnych dziur czy kanałów wentylacyjnych.
I think. Maybe, maybe I'm just... I don't know. I haven't slept.
Jednak same mapy są skonstruowane tak, że podczas misji nie możemy odetchnąć chwili, nawet po oczyszczeniu pomieszczenia, ponieważ co chwilę odradzają się mniejsze hordy przeciwników. Również nasza amunicja jest ograniczona i tak zwane dziurawienie ścian może nam mocno utrudnić rozgrywkę, szczególnie w pierwszych momentach gry. Warto też wspomnieć, że nasza postać może mieć przy sobie jedną apteczkę, którą możemy wyleczyć samych siebie bądź naszego kompana z drużyny. Amunicję oraz apteczki możemy uzupełniać w pewnych punktach na mapie, jednocześnie przygotowywując się na odparcie większej fabularnej hordy przeciwników. Dodatkowo do naszej dyspozycji podczas misji mamy dostęp do różnego rodzaju sprzętu do obrony, od zapalających magazynków po miny czy wieżyczki strażnicze.
Movement.
Sentry deployed.
Something.
Coming. Signal's fuzzy.
Ciekawym rozwiązaniem jest również system kart wyzwań, które możemy aktywować przed misją. Te mogą pomóc w rozgrywce, jak i również utrudnić lub bardziej ją urozmaicić. Po każdej wykonanej w ten sposób misji możemy otrzymać bonusy do naszych punktów doświadczenia, jak i również zwiększoną liczbę waluty używanej w grze. Kart możemy używać podczas kampanii w trybie multiplayer. Jednak jeżeli nam nie uda się skończyć misji bądź zostaniemy rozłączeni z rozgrywki sieciowej, taka karta nam przepada.
Quantum encryption. Got more pathogens. Clear them out.
Gra oferuje również kilka klas dla naszej postaci, mnóstwo rodzajów broni i parę narzędzi do rozwijania naszego bohatera, jak i samego arsenału. Jeżeli chodzi o same klasy bohatera, to różnią się umiejętnościami oraz rodzajem noszonego asortymentu bojowego. Ponadto każdą klasą osobno zdobywamy punkty doświadczenia. Za każdą zdobytą rangą odblokowują się nam nowe sloty do naszego drzewka umiejętności, które możemy w dowolnym momencie zmieniać i tym samym dopasowujemy postać pod nasz styl gry. Inną sprawą są poziomy naszych pukawek. Każda broń posiada cztery poziomy, a te odblokowujemy je podczas korzystania z nich podczas misji, zdobywając punkty doświadczenia. Dodatkowo każdą broń możemy uzupełnić o trzy elementy, które zwiększają niektóre parametry, na przykład szybsze przeładowanie, lepszą obsługę czy zasięg. Zaimplementowano tu również możliwość zmiany koloru naszej broni, jak i również dodatkowe naklejki, które możemy dowolnie ustawić. Większość tych rzeczy możemy kupić w sklepie na naszym statku za walutę zdobytą w grze lub odblokować w specjalnych ukrytych skrzynkach na każdej misji. Sam proces tworzenia wyglądu naszego Marines opiera się na gotowych asetach, jednak ten wygląd możemy w dowolnym momencie też zmienić. Jeżeli chodzi o muzykę i dźwięki, to są bardzo dobrze wykonane. Sama ścieżka dźwiękowa jest połączeniem ambientów horroru wraz z dźwiękami pompującymi adrenalinę. Jednak muzyka nie jest klimatyczna i nie zapada w pamięci tak jak ścieżki dźwiękowe z Aliens versus Predator dwa tysiące dziesiątego roku czy niesławnego Aliens Colonial Marines. Same dźwięki otoczenia czy broni sprawują się świetnie, jednak dźwięk smartguna czy karabina pulsacyjnego jest co najmniej poprawny. Jeżeli chodzi o dźwięki ksenomorfów, są one bardziej zbliżone do tych znanych z filmów. Zanim przejdziemy do podsumowania, wspomnę jeszcze krótko o dodatku do gry. Aliens Fireteam Pathogen pojawił się trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i został wydany przez Focus Home Interactive. D L C dodaje sporo asortymentu do ulepszenia naszej broni, kilka nowych pukawek do eliminowania wrogów, trzy nowe misje oraz dodaje neomorfy znane z filmu Alien Covenant i kilka innych przeciwników.
Fabuła jest kontynuacją poprzednich wydarzeń z podstawki. Ponownie wcielamy się w grupę Marines, którzy muszą wrócić na planetę L V osiemset dziewięćdziesiąt pięć, gdzie powstał tajemniczy patogen, który nie oszczędził nawet ksenomorfów. Załoga Envendor ponownie musi znaleźć źródło tego tajemniczego zagrożenia. D L C nie dodaje niczego nowego do samej rozgrywki, poza walką z bossem pod koniec kampanii. Koncepcja walki z hordą pozostała. Jednak przez pół kampanii będziemy walczyć z zwykłymi ksenomorfami, a potem do końca historii z neomorfami oraz innymi mutantami dotkniętymi patogenem. Przejdźmy teraz do zalet i wad produkcji. Zalety. Wieloplatformowość w trybie multiplayer, mnóstwo elementów rozwoju postaci, kilka klas naszego bohatera, grafika, duży rodzaj wrogów, mnóstwo easter eggów. Wady. Brak klimatu, krótkie D L C, korytarzowe i liniowe mapy, fabuła gry. E, słuchajcie, a więc podsumowanie Aliens The Fireteam. E, słuchajcie, gierka miała naprawdę spory potencjał, tak? E, po siedmiu tych latach e, nie mieliśmy nic, jeżeli chodzi o e, samą markę Alien. E, także tutaj myślę, że fajnie byłoby zobaczyć coś nowego, fajnie, że nam chcieli coś dać całkowicie nowego, ale moim zdaniem niestety bardzo mocno e, zmarnowali ten cały potencjał tego, tego, te, tego tytułu, bo yy, dobra, okej, ktoś powie, no ale co powiesz, co myślisz, jak widzisz Aliens, tak? I Marines. No oczywiście, że wielka horda ksenomorfów, które wychodzą z gniazda, żeby cię po prostu tylko z- zabić, tak? Ale nie w takim, nie w takim stopniu, jak oni to zrobili w Fireteamie, czyli po pierwsze dla mnie zmiana perspektywy gracza to jest po prostu rzecz najgorsza, bo z trzeciej osoby, znaczy z pierwszej osoby, która byłaby bardziej dla mnie, według mnie klimatyczna, zrobili trzecią osobę, która <laughs> no po prostu nie, nie straszy to, tak? Widzimy cały czas za pleców, tak jakbyśmy oglądali normalnie film, e, więc tutaj niestety dla mnie bardzo duży minus, jeżeli chodzi właśnie o trzecią e, osobę. Znaczy e, widok z trzeciej osoby, przepraszam.
E, kolejny to niestety ten brak klimatu. Słuchajcie, ani historia, ani muzyka jakoś strasznie nie, nie budują tego klimatu, tak? No już samo to, że co chwilę do nas ta nasza pani major, czy kto tam jest, ona cały czas do nas gada i nas co, co chwilę ostrzega, o kseny tu, kseny tam, kseno tu, kseno tam. I co chwilę to słyszymy, tak? Niby w... powinny być takie fajne gdzieś w momentach, kiedy rzeczywiście jesteśmy otoczeni przez te ksenomorfy i wtedy słyszymy, że ksenomorfy za nami jeszcze są, nie? To może by to jeszcze pasowało, ale w momencie, kiedy idziemy pustym korytarzem, gdzie po prostu mamy długi korytarz, gdzie jest po prostu ściana przy ścianie zaraz praktycznie koło siebie i słyszymy, że ksenomorfy przed nami, no trochę, tak trochę średnio <laughs> moim zdaniem to, to wychodzi, bo no nie, no to po prostu to jest, to jest brak jakiegokolwiek klimatu, poza tym właśnie, że Obcy zwykle stał tym klimatem. No, ktoś powie, że no dobra, ale druga część filmu yy, była trochę akcyjniakiem. Tak, zgadzam się, nie? I tutaj bo mogło być podobnie, że mamy te trochę tej akcji, ale też mamy ten klimat tego zaszczucia, tego, że po prostu pomimo, że jesteśmy super Marines, kurczę, yy, mamy super sprzęty, to i tak jesteśmy pionkami tutaj w tej grze i to my po prostu jesteśmy tak jakby też, też troszeczkę mięsem armatnim. Więc trochę mi tego tutaj zabrakło. Myślę, że troszeczkę by to pomogło, gdyby to była perspektywa pierwszej osoby, bo, bo moim zdaniem było po prostu ciężej w pewnych momentach celować w niektóre ksenomorfy, bo tak, tak jak idziemy korytarzem, to praktycznie mamy duży przekrój e, widoczności i czasami możemy najpierw zobaczyć ksenomorfa, a dopiero go później usłyszeć i czasami na, na odwrót się zdarza. Ale no generalnie tak jak mówię, same dźwięki, broni, wszystko jest fajnie zrobione, grafika jest spoko, naprawdę spoko i śmiga na moim Radeonie. Także byłem pełen podziwu, że naprawdę fajnie zoptymalizowana jest ta gierka. Też muszę pochwalić akurat, jeżeli chodzi o tą multiplatformowość, że osoby z różnych platform mogą grać ze sobą w trybie, w trybie multi. Karty wyzwań, no to już taki dodatek, ale to zależy komu. Mi to tak średnio podchodzą takie karty wyzwań, chyba że naprawdę są jakieś fajne karty, które na przykład naprawdę zmieniają e, tą rozgrywkę o sto osiemdziesiąt stopni, to byłoby spoko na przykład, tak, ale w momencie, kiedy mamy po prostu tylko takie, że na przykład, nie wiem, zamienia nam danych wrogów na taką rzecz, e, że nie możemy używać broni bocznej, czyli takiego małego pistoletu, której i tak w ogóle praktycznie nie używamy e, w grze, tylko używamy dwóch podstawowych broni w grze, więc no to jest, mówię, to jest tak generalnie takie, można się pobawić, można się, nie wiem, posprawdzać to, ale moim generalnie takim odczuciem to jest gra dla takich ludzi tryhardowania, czyli po prostu odblokowania wszystkiego, wbicie najwyższy level wszystkim, najwyższy levele i zdobyć wszystko, absolutnie wszystko, co się tylko w tej grze y, może może się dać odblokować i zdobyć. Też jeszcze chciałbym tutaj pochylić się troszeczkę nad tym D L C, ponieważ no, za tą cenę, które D L C też sprzedają i które nam dodaje tylko chyba po dwie pukawki dla każdej jakby kasty Marines, tak, czy, czy nawet same te rzeczy do przerabiania tych, tej, tej broni, czy jakieś tam e, lufy, e, magazynki, celowniki. Dodali tego troszeczkę no, nowe, nowych tych rzeczy. E, dodali parę innych jeszcze, jeżeli chodzi o w ogóle budowę naszego Marinesa i naszej postaci, ale sama kampania praktycznie jest, to są po prostu trzy nowe misje, gdzie przez półtora tej całej kampanii najpierw walczymy z ksenomorfami, a później przez, kolej, przez resztę tego D L C walczymy z neomorfami. Fakt, że fajnie, cieszę się, że dodali te neomorfy, tak? Dodali te neomorfy, spoko, fajnie, ale to robi tylko takie chwilowe wow, tak? Bo później dostajemy tych samych przeciwników, z czego jeden to jest chyba nawet e, dwa razy skopiowany, tylko ma trochę inną funkcję z podstawki. No i możemy powiedzieć, że główny boss, który jest w tym, w tym D L C i inny taki rodzaj też takiego powiedzmy neomorfa napakowanego, to są tylko te dwie nowe rzeczy w, D L, w D L C, jeżeli chodzi o przeciwników. Jeżeli jeszcze jesteśmy przy D L C, chciałbym też bardzo pochwalić, że fajnie wygląda to gniazdo neomorfów. No jest takie no obrzydliwe <laughs> wręcz, ale ma coś takiego troszeczkę takiego powiedzmy swojego Lovecrafta w tym wszystkim moim zdaniem. I fajnie to naprawdę spoko to wygląda. Tylko że tak jak mówię, to są tylko to są jedyne chyba plusy, które mogę widzieć w Aliens Fireteam. No też budowa naszego Marinesa wychodzi w ten sposób, że nie, nie musimy się ograniczać praktycznie do jednej zamkniętej postaci, tak? Możemy te wszystkie skille sobie gdzieś tam inaczej ułożyć, tak? Więc to jest fajne, że ten, pomimo że mam to drzewko um, umiejętności, to nie jest tak jak w, w typowych R P gach, że, blokuje, że jeżeli wybierzemy złe drzewko, no to niestety musimy z tym ukończyć całą grę i sorry Winnetou, jak nie, to zaczynaj od nowa. Nie, tutaj to jest akurat fajne, że możemy sobie tuningować, możemy sobie zmieniać swój styl pod daną postać. Trochę też ciekawym aspektem jest to, że ten aspekt rozwijania postaci i każdej klasy z osobna i broni każdej, każdej z osobna, co też nam daje całkiem fajne pole do popisu, jeżeli chcemy coś fajnego stworzyć, jakiegoś naprawdę unikalnego, unikalną postać, to też możemy jakoś to sobie podzielić. No a jeżeli chodzi o klasy e, tych naszych Marinesów, no to, to różnią się pewnymi skillami, pewnymi umiejętnościami i niczym więcej. E, bo tak naprawdę większość to się zaczyna w pewnym momencie ze sobą mieszać, że ten nie może na przykład używać shotgunów, a ten może używać shotgunów i na przykład e, ciężkiej broni. Czy ten może używać zwykłych karabinów ciężkiej broni, a ten może czego innego używać, tak? Także tutaj to już jest po prostu takie mieszanie e, z poplątaniem dla mnie. I cóż, no moją generalną oceną, jeżeli chodzi o Fireteama, to jest taka mocna piątka, tak? Nic nadzwyczajnego. E, poza tym, że sprzedają to za taką cenę, no tak jak mówię, brak, brak klimatu. Historia to po prostu chyba jest tylko po to, żeby była, bo ta historia nie jest nic, nie, nie jest ani za bardzo klimatyczna, ani nie jest jakaś taka bardzo nie tyle co odkrywcza, ale coś takiego, żeby po prostu nas zajęło i nas po prostu wciągnęło to wszystko. Nie, tutaj generalnie mamy iść, pruć przed siebie i po prostu wszystko, co się rusza na naszej drodze i nie jest to człowiek, to mamy po prostu to rozwalić, tak? I to jest <laughs> chyba jedyny cel całego Fireteama. No gdzie no szkoda, szkoda, bo moim zdaniem Fireteam miał spoko yy, koncepcję na to wszystko, żeby wreszcie też takiego typowego yy, Aliens zrobić, takiego coś jak w, może, czy, może coś, coś, co miało być niby takim drugim e, Colonial Marines, ale troszeczkę lepszym, no wyszło, wyszło ciut, ciut gorzej. Co nie znaczy, że Fireteam jest niżej od e, A C M-a, nie, to, to, to nie A C M, to jest po prostu dno dna. <laughs> Ale Fireteamowi troszeczkę, troszeczkę nie udało się, powiedzmy, przeskoczyć tego, tego Colonial Marines względem jakością swojego, swojego produktu, jeżeli chodzi o technikalia. Eee, za fakt faktem, czasami zdarzają się małe błędy, też wyhaczyłem parę błędów w tłumaczeniu polskim, ale to są takie naprawdę szczególiki, które po prostu nie rzutują aż tak bardzo na tą rozgrywkę, więc no niestety, tak jak mówię, pięć na dziesięć. Jeżeli chcecie, jeżeli lubicie tryby hordy, nie wiem, typu gry Left four Dead, to ta gra jest dla was, tak? I szczególnie, że jeżeli jesteście jeszcze fanami Obcego, to ta gra, to będziecie się czuć jak u siebie. Tak, macie po prostu wielką hordę e, z ksenomorfów, które do was, na was biegnie i wy musicie po prostu to zabić, tak jak w Left four Deadzie macie po prostu i przecie od punktu do punktu, żeby pociągnąć jakąś tą fabułę do, do przodu. Ewentualnie, jeżeli chcecie, to się bawcie po prostu w multiplayerze z ludźmi. Eee, ewentualnie, nie wiem, no też te trzy tryby możecie wykorzystać do wspólnej rozgrywki, ale tak jak mówię, Jeżeli chcecie tryhardować, jeżeli lubicie grać w cały czas jedną tą grę, e, cały czas chcecie zdobywać jakieś nowe rzeczy, bo to jest takie, to mówię, to jest takie kopanie tego wszystkiego, tak, więc aż po prostu pół życia wam zejdzie na to, żeby się dokopać do wszystkich skilli, do wszystkich poziomów i tak dalej, do kast, whatever. Więc to jest, ta gra jest dla was. Jeżeli jesteście fanami Obcego i chcecie spróbować swoich sił w Fireteamie i sami poznać jakoś tą rozgrywkę, e, szczerze wstrzymajcie się do jakiejś promki na Steamie czy bądź na PlayStation Store, bo tu mówię, to jest wieloplatformowa gra, więc tam gdzie gracie, po prostu poczekajcie sobie na jakąś, nie wiem, promkę e, i wtedy dopiero zagrajcie w tą grę, bo szczerze ce- pełnej ceny za tą grę ja bym te, tyle nie dał, bo no nie, no po prostu nie mogę, nie mogę po prostu patrzeć też już na tą grę, bo yy, pograłem trochę, przeszedłem całą kampanię, też pograłem z chłopakami e, z ekipy i po prostu wiem, że już do tej gry nie wrócę, tak, że już po prostu zrobiłem tam wszystko, co ja chciałem zrobić, to już mam wszystko zrobione e, i nie wiem, co tam tak naprawdę mógłbym jeszcze robić, ewentualnie poza jakimiś live streamami u siebie na Discordzie, więc tak jak mówię, jeżeli chcecie tryhardować, lubicie hordy, kupujcie. Jeżeli nie lubicie, a chcecie zobaczyć, jak wyszedł ogólnie w waszym mniemaniu Fireteam, to poczekajcie sobie na promkę, dobrze wam radzę. Dobra, to tyle ode mnie, trzymajcie się, do następnego, cześć.
Spodobał Ci się film? Zostaw ocenę i komentarz pod filmem, a jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o uniwersum, zasubuj kanał. Dzięki i na razie.